Dość przeciętny początek sezonu, biorąc pod uwagę ich możliwości. Myślę, że pozostaną w tej lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie to ocenić.
No, będzie gol! No, brawo. Strzela! Bramka nie, słupek! Van Persie. Marcelo. Gareth Bale.
Fourth official has indicated at least five minutes added time. That's five minutes.
Rodriguez. Czy to wykorzysta? Cristiano Ronaldo. Ależ pięknie! I John Evans. Obronił i Maria. Świetnie, brawo to dośrodkowanie. Cristiano Ronaldo. Jest zawodnik na czystej pozycji. Strzela! Brawo! Gol!
Tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Wysokie podanie. Rodriguez! Ależ... No i Rooney. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Czy to Benzema? Ale... L. Benzema. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Poprzeczka! Piłka nadal w grze. Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię Darku i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Gareth Bale. Benzema. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Andres Iniesta. Iniesta. Jordi Alba. Podaje z powrotem. Andres Iniesta. Jest ob...
Clasico to są wydarzenia nie tylko sportowe, ale historyczne, społeczne dla Hiszpanii.
Elektryzujące nie Hiszpanię tylko, ale całą... Cristiano Ronaldo!
Could the club secretary please note Mr.
Mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Moon is in the stadium.
Mamy centrę. Gareth Bale! Historyczny Real jest postrzegany jako klub związany niegdyś z reżimem, natomiast Duma Katalonii jest wyrazicielem katalońskiego dążenia do wolności, niezależności i autonomii. Benzema! Mamy bramkę, nie do końca o to mu chodziło. Gareth Bale.
Lionel Messi. Pedro. Jordi Alba. Iniesta. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Rodriguez. Nie dał rady obrońca. Uderzenie w stronę bramki. Cristiano Ronaldo. Rodriguez. Rozciągnięcie gry, podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo. Ładny atak skrzydłem, no i może...
Fourth official has indicated at least five minutes of added time. That's five minutes.
Wysokie pod... Dobrze, biega na wolne pole. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Strzela! Pięć meczów za nami, a oni są liderem.
Jak tak dalej pójdzie, to w przyszłym sezonie zobaczymy ich w wyższej lidze.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Czy to oddaje strzał? No trafił wprost w bramkarza. No, wyraźna pomyłka bramkarza. Jest okazja. Beckenbauer, Uli Hoeneß, Gerd Müller, Lothar Matthäus. No mógłbym tak wymieniać tutaj bez końca.
Masz rację, tych gwiazd światowego formatu było pełno. Ja wyjątkowo e, dobrze wspominam Klinsmanna i tę taką kontrowersyjną postać Olivera Kahna. Ale wydaje mi się, że ten stary Bayern, który trzykrotnie zdobywał Puchary Europy, Beckenbauer, Müller, był lepszy od...
Dobra okazja! Tej po... Przy piłce Schweinsteiger. Ribery. Robi się niebezpiecznie. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Czy to strzela? Benzema. Szansa! Piłka w bramce. Dograł w pole karne. Przechwycił dośrodkowanie. Lewandowski. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ależ walczą ambitnie do samego końca.
Nie zdołali tym razem, ale może jeszcze spróbują.
Pięknie dograł. Czy Miller?
Koniec. Królewscy Real Madryt triumfatorem.
Ladies and gentlemen, I'm sure.